W Białymstoku będzie kwestować około 370 wolontariuszy. Każdy będzie zaopatrzony na pewno w puszkę, w swój identyfikator. Identyfikator musi być na wierzchu, także potem można rozpoznać naszego wolontariusza. Oprócz tego każdy z nich będzie zaopatrzony w fioletowy szalik, więc też będzie można łatwiej ich zauważyć na ulicy. Będą dość charakterystyczni, będą też mieli rękawiczki kolorowe, które sponsoruje nam w tym roku firma mBank. Wolontariusze tak naprawdę puszki już będą odbierać od północy. Od północy sztab będzie otwarty. Do godziny 21 można ich spotkać u nas na naszych ulicach, zarówno i na ulicach, w galeriach i przy samych dworcach. Także w każdym miejscu postaramy się, żeby ci wolontariusze byli tak rozlokowani, żeby każdy mógł wrzucić te parę groszy do puszki. Niestety w tym roku wolontariusze będą chodzić tylko z puszkami, w tym roku terminali nie przewidujemy. Także mamy nadzieję, że te puszki będą jak najbardziej ciężkie, więc każdy z nas do 21 na pewno ma czas na to, żeby wrzucić parę złotych.
Bardzo fajna rzecz jest gitara elektryczna, która została przygotowana specjalnie na tegoroczny finał. Jest to gitara ręcznie wykonana, ręcznie malowana, podarowana przez osobę, która w Białymstoku robi właśnie takie gitary. Jest to nie pierwsza jego gitara wykonana w tamtym roku i w latach ubiegłych też przygotowywał takie gitary. W tym roku możemy się poszczycić tym, że została ona wystawiona właśnie z naszego konta i to u nas jest licytowana. Politechnika Białostocka razem z firmą Foton ufundowała Fotona, który w lipcu tego roku, zeszłego roku w zasadzie już, został zaprezentowany książęcej parze królewskiej z Wielkiej Brytanii. Ten egzemplarz został pogłaskany, można powiedzieć, przez księżną Kate i księcia Williama, także mamy ten egzemplarz. Również mamy na przykład koszulkę, która została podpisana przez Roberta Kubicę. Jest to oryginalny egzemplarz, mamy zaświadczenie, że to jest autentyk. Także zapraszamy na nasze aukcje, które i tak się już niebawem kończą.
Będą stoiska z pierwszą pomocą, tutaj grupa Medieval, grupa ratownicza, a także szkoła podstawowa numer 44 z Białegostoku, która jest objęta programem Ratujemy i Uczymy Ratować, który prowadzi Fundacja Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, dzięki temu programowi wszystkie dzieci praktycznie w Polsce uczą się pierwszej pomocy i te dzieciaki w niedzielę będą uczyć białostoczan, wszystkich chętnych, jak udzielać pierwszej pomocy. Będą także stoiska prozdrowotne prowadzone przez Uniwersytet Medyczny, przez studentów Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Będą to stoiska takie jak Szpital Pluszowego Misia, badanie poziomu cukru, mierzenie ciśnienia i inne tym podobne rzeczy, takie typowo prozdrowotne. I to wszystko tutaj w Galerii Jurowieckiej.
W tym momencie trwają cały czas zapisy na pociąg specjalny do Cisówki. Bardzo się cieszymy, bo już dużo ponad 100 osób się zapisało, bardzo dużo rodzin z dziećmi, co też bardzo cieszy. Zachęcamy właśnie rodziny do udziału, bo tutaj widać jest to największą atrakcją i Bardzo się cieszymy z kolejnej rzeczy, że mamy ludzi z całej Polski. Widzieliśmy zapisy na przykład z Krakowa, Wrocławia, Warszawy czy Kielc. I to jest bardzo fajne, że ten pociąg po raz kolejny pokazuje nasze województwo z bardzo fajnej strony. Zapraszamy, można się zapisywać jeszcze dzisiaj, jutro. Można przyjść także, spróbować przyjść na peron po takim zapisaniu się, dojechać do nas, wrzucić minimum 40 zł do puchy Wielkiej Orkiestry i jechać z nami przez środek Zalewu Siemianówka. Zapraszamy, jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał, na stronie wosp.bialystok.pl można znaleźć szczegóły. Myślę, że warto. W zeszłym roku było prawie 200 pasażerów i wszyscy bardzo zachwalali tą inicjatywę i bardzo się cieszę, że po raz kolejny jest bardzo duże zainteresowanie.
Współpracujemy od wielu lat już z WOŚP-em, od 2-3 lat jesteśmy partnerem głównym. W tym roku, jak i poprzednie lata, stawiamy na bezpieczeństwo, tak? Imprezy masowej i imprez towarzyszących, które odbywają się na rynku Kościuszki. W tym roku prosiłbym apel taki do uczestników, ze względu na zagrożenia wszystkie, prosiłbym o wyrozumiałość uczestników przy służbach porządkowych, tak? Gdyż są większe, krótko mówiąc, sprawdzanie, tak, na wejście na teren imprezy. W tym roku również mamy przyjemność, podpisaliśmy list intencyjny z grupą ratowniczą Nadzieja, gdzie wspólnie będziemy zabezpieczać tą imprezę masową. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych ekscesów i nie będzie potrzeby z naszej strony jako Agencji Ochrony do interwencji i również jak tutaj od medyków, że nie będzie żadnych potrzeb medycznych.
Jest to nasze pierwsze zabezpieczenie medyczne na terenie Białegostoku przy finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, natomiast już wieloletnie zabezpieczenie, wspomagaliśmy zabezpieczenie medyczne na terenie między innymi właśnie miasta Łomża. Jeśli chodzi o nas, o zabezpieczenie medyczne, będziemy starać się jak najbardziej zabezpieczyć, jak najbardziej stworzyć bezpieczeństwo, powiększyć bezpieczeństwo na terenie imprezy masowej, czyli no tej wisienki na torcie, jaką jest finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będziemy w stałym kontakcie i będziemy w stałej współpracy razem z grupą DS Focus. Mam nadzieję, że będziemy mieć jak najmniej pracy, a jeśli coś się wydarzy, będziemy po prostu działać.
Z wielką radością przyjąłem zaproszenie jako partner Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Białymstoku. Miasto Białystok jest mi bliskie sercu. Tutaj zainwestowaliśmy w 2010 roku. Pobudowaliśmy tą galerię z myślą właśnie między innymi też o takich eventach, ponieważ galeria jest zlokalizowana w Śródmieściu. Hasłem naszym było „Ruszamy Śródmieście” i myślę, że to hasło przełoży się W czyny i tutaj w tym miejscu będzie się wiele działo. Jesteśmy otwarci jak zawsze na każdą propozycję, która przysworzy dobre owoce, dobre plony, a Orkiestra Świątecznej Pomocy od wielu, wielu lat czyni te dobro, więc jesteśmy szczęśliwi, że możemy być partnerem, że tutaj się będzie działo i z całym sercem otwieramy się na takie inicjatywy.